Siema, chciałbym Cię dzisiaj zaprosić na najlepszy serwer w całej Polsce. I P tego serwera to R G M C kropka P L. Masz je teraz na ekranie. Najlepiej zapisz sobie go w tym momencie lub najlepiej dodaj już teraz do listy swoich serwerów. Jeszcze raz powtórzę, I P to R G M C kropka P L, które wyświetla Wam się teraz na ekranie. Na serwerze tym znajduje się bardzo dużo trybów i na pewno któryś Was zainteresuje. Mamy tutaj na przykład wspaniałe survivale jeden kropka siedemnaście, P V P, Skyblocki, OneBlocki, Megadropy, Bedwarsy, EasyHC, mamy nawet MegaEnchant. Tak jak widzicie na R G M C każdy znajdzie coś dla siebie. Każdy może wybrać jeden serwer i właśnie na nim rozpocząć swoją rozgrywkę już dzisiaj. Nie czekaj ani chwili dłużej i dołącz do już bawiących się razem z nami graczy. I P R G M C kropka P L. Czekamy na ciebie.